Geografia
Ze świnkami!
Dzień dobry, kochani, a dzisiaj mamy nowego ucznia w naszej klasie.
Dzień dobry.
Przedstawisz się nam?
Dzień dobry. Nazywam się Juliusz Cezar, ale można do mnie mówić Juluś. Dopiero niedawno skończyłem przedszkole dla świnek, ale bardzo chcę się nauczyć geografii.
No i my ci to właśnie umożliwimy, bo widzimy w tobie wielki potencjał.
Naprawdę?
Naprawdę. Poza tym masz tutaj wiernego kompana, który trochę ci pomoże przyswoić twoje braki.
Tak, spoko, mały. Trzymaj się mnie, słuchaj się naszej pani nauczycielki i wszystko skumasz. Zobaczysz.
<laughs> No dokładnie tak, także sobie kilka korepetycji udzieli.
Nie ma sprawy.
Ja w razie czego przypomnę wiadomości, filmiki można przecież oglądać na bieżąco, więc mały, wszystko ogarniesz.
Ojej, bardzo tutaj miło tutaj w tej szkole jest.
<laughs> Bo my się właśnie tak w sposób zabawny chcemy uczyć geografii. No dobrze, to przejdziemy do kolejnego tematu. Sobie ostatnio, prawda, mieliśmy lekcję o pogodzie i o klimacie, o składnikach, o różnych przyrządach, które mierzą nam właśnie składniki pogody, o tym mówiliśmy, więc przypomnijmy sobie, czym jest pogoda, a czym klimat i czym się różnią.
Tak. Aha. No to ja może tutaj przeczytam. Słuchaj, mały, żebyś zapamiętał. Pogoda to stan atmosfery w określonym miejscu i czasie, a klimat to warunki pogodowe na danym terenie w ciągu roku powtarzające się w kolejnych latach.
Tak, musimy mieć znacznie dłuższy okres czasu, żeby móc ustalić, jaki jest klimat na danym obszarze.
Tak, na przykład jaki jest klimat w Polsce, to jest na przykład inny niż w Brazylii.
Na przykład. Dokładnie tak. No i właśnie, mówiąc dzisiaj o klimacie, zwrócimy uwagę, w jaki sposób przedstawia się dane dotyczące przede wszystkim temperatury powietrza i opadów w poszczególnych miesiącach w roku. I spójrzcie dalej.
Ojej, tu jest Poznań, a to jest to miasto, gdzie mieszkamy, prawda?
Prawda, my mieszkamy w Poznaniu na zachodzie Polski, a tutaj ten wykresik, który przedstawiamy, czyli klimatogram, inaczej wykres klimatyczny, jest właśnie pokazany dla miejscowości Poznań.
Aha.
I teraz zobaczcie, jest to dosyć ważna informacja tutaj, bo znajdziemy tutaj dużo danych, które są nam potrzebne.
Bardzo dużo cyferek jest.
Cyferki, same liczby i jakieś słupki i linia się pojawia i podziałki i to wszystko jest istotne, bo możemy z takiego wykresiku bardzo dużo informacji odczytać i nabyć pewne umiejętności, co dzisiaj jest właśnie tematem lekcji.
Aha.
Jak czytać ten klimatogram. Więc przyjrzyjmy mu się dokładnie. Wpierw stacja, dla której jest określony, już wiemy, że Poznań.
Tak.
Na osi poziomej, tutaj prezentujemy Wam, zaznaczamy kolejne miesiące, które są w roku.
Zaznaczamy od jedynki rzymskiej, czyli od.
Stycznia.
I tak jedziemy do ostatniego miesiąca roku, czyli do grudnia.
Do grudnia. A teraz mamy maj, prawda?
A teraz mamy maj, dokładnie jesteśmy w tym miejscu.
To jest to takie V.
To jest takie V, dokładnie. Na podziałce z lewej strony w tym przypadku mamy zaznaczone temperatury, wartości temperatury wyrażone w stopniach Celsjusza, bo my tą skalą się właśnie posługujemy. Zwróćcie uwagę na ważny punkt na 0. Wszystko, co będzie powyżej, jest temperaturą dodatnią, to było ostatnio. Wszystko, co jest poniżej zera, mamy temperaturę z minusikiem, czyli temperaturę ujemną.
Tak było.
I tylko trzeba zwrócić uwagę, jak jest podzielona nasza tutaj skala, co ile stopni wyznaczają te kreseczki. Tu łatwo zauważyć, że jedna kreseczka to dokładnie jeden stopień.
Jeden.
I wszystko tylko zależy, co musimy tutaj odczytać. Ta podziałka jest nam tutaj bardzo przydatna, jeżeli chcemy odczytać, moi drodzy, temperaturę powietrza, którą zaznaczamy linią, tą linią, tą czerwoną.
Tą taką czerwoną.
Jeszcze na razie nie pokazujemy przykładów, zaraz będziemy liczyć zadanka, więc co Wam pokażemy później, za chwileczkę.
A te słupki?
Ale właśnie dobrze, Juluś, też zauważyłeś, tu są takie słupki, w tym przypadku niebieskie. Słupki są bardzo ważne, bo wyrażamy w ten sposób ilość opadów. Zobaczcie na drugą podziałkę z prawej strony.
Aha.
Chociaż czasami znajdziemy wykresy, gdzie jest odwrotnie, my pozostaniemy przy tym, przy tej ilustracji, przy tym przykładzie. Opady zaznaczamy z prawej strony, też jest odpowiednia podziałka, w tym przypadku troszeczkę inaczej wyskalowana i mierzymy ją w milimetrach. Opady atmosferyczne podajemy w milimetrach.
Czyli słuchaj, małe opady to może być na przykład deszcz albo śnieg. Prawda?
Świetnie, właśnie, super, mówisz, szybko zapamiętałeś.
Dobrze mówię?
Jako starszy kolega tutaj na pewno więcej informacji.
Dziękuję, że mi podpowiadasz sobie.
I w tym przypadku słupki mówią nam o sumach miesięcznych, odpowiadających właśnie sumach miesięcznych opadów w ciągu całego roku. Czyli już wiemy, że na wykresie znajduje się do czytania temperatura, sumy opadów, no i oczywiście są ważne jeszcze miesiące, kiedy, w jakim miesiącu jest właśnie jaka temperatura czy opady.
Bo to jest to cały rok.
Tak, bo tu mamy cały rok.
Aha.
No to teraz, kochani, przejdziemy sobie dalej. Co z tego wykresu konkretnie możemy odczytać? Tutaj umiejętności matematyczne nam się kłaniają, ale spokojnie.
Ojej.
Pewnie było to na geografii, na matematyce dla świnek.
Myśmy liczyli na winoglonkach i na marchewkach.
No widzicie, jak najbardziej się pewnie składa.
Ej, mały, tutaj uspokój się.
Chodź, chodź, chodź. Nie rozpraszamy się, słuchamy dalej. I słuchamy dużego też.
Dobrze, dobrze.
Tutaj świniaczka. I teraz te umiejętności nam się przydadzą też w geografii, bo to się wszystko ze sobą u nas łączy. O co chodzi? Takie ważne słowo pojawia się, amplituda temperatury. To za chwileczkę wytłumaczymy. Wpierw zwróćcie uwagę na wykresie, w którym jeszcze chwileczkę się cofnę. Na tym wykresie bardzo ważna rzecz, mogą Was zapytać, jak tu jest, jeżeli chodzi o temperaturę najwyższą i najniższą. Jak to się robi? Najwyższa temperatura, łatwo zorientować się, że to jest najwyższy punkt na tej naszej linii, zaznaczony na tym wykresiku liniowym właśnie, na tej linii czerwonej. Najwyższy miesiąc, w którym to się dzieje, to jest lipiec, a najwyższy należałoby teraz przejść na tą skalę z lewej strony i odczytać.
Lipiec.
Możemy sobie pomóc linijką w tym przypadku, możemy długopisikiem, wskaźnikiem, czym sobie chcemy.
Ojej, ale...
Zobaczcie, żeby być bardzo dokładnym, określamy, że mamy tutaj 19 stopni Celsjusza, bo jest jeden mniej niż 20. Może być linijka, może być wskaźnik, to już obojętnie, jak będzie nam wygodniej, żebyśmy byli dokładni.
Tak.
19 na plusie. To jest najwyższa temperatura odczytana z tego wykresu, z tej linii, ale posługujemy się z lewej strony podziałką. Natomiast najniższa, też łatwo zauważyć w tym przypadku w Poznaniu, mamy, tak, w styczniu, bo spada nam najniższy punkt poniżej zera i już wiemy, że to jedna kreseczka to był 1 stopień, czyli tutaj najniższa to minus 1 stopień Celsjusza.
Tutaj jest w styczniu. Minus 1? To zimno by było w łapki.
Pięknie! No właśnie, dokładnie zimno, nie za ciepło, na pewno nie takim malutkim świnkom, tak? No ale super, super nam poszło odczytanie tej temperatury, to już mamy ważną umiejętność za sobą. To teraz amplituda, wracamy do tego słowa. To jest nic innego jak teraz różnica, czyli odejmowanie trzeba wykonać między tą najwyższą temperaturą odczytaną, czyli mamy w tym przypadku najwyższą temperaturę 19 stopni Celsjusza, to jest średnia temperatura powietrza w najcieplejszym miesiącu, to już wiemy.
Tu w tej tabelce można odczytać.
Na przykład w tabelce my zgromadziliśmy dane, żeby było Wam łatwiej już pokazać, jak odczytać te dane z wykresu, ale także ze słupków, za chwileczkę do nich przejdziemy. Od razu mówimy, że tutaj możemy mieć zawsze chwilkę, taką chwilkę, możemy mieć możliwość spokojnie tutaj, spokojnie, nic się nie dzieje. Możemy mieć możliwość błędu tutaj delikatnego, bo każde oko jest inaczej sprawne. Już wiecie z poprzedniej lekcji, że świńskie oko dobrze patrzy, a ludzkie czasem...
Tak, ja mam dobre świńskie oko.
Tak, a ludzkie czasem zawodzi, moje przynajmniej potrafi, ponieważ noszę okulary, więc czasami pewne rzeczy są niewidoczne. Także w tym przypadku to są dane przykładowe, możemy tu się o stopień 2 zawsze pomylić, tak samo z milimetrami. Ale przyjmijmy, że jest tak jak jest, tak jak odczytaliśmy sprawnym okiem.
a przynajmniej w miarę sprawnym okiem ludzkim, udało się zgromadzić dane w tabelce, żeby było nam łatwiej. Najwyższą mamy, najniższą mamy, to teraz amplituda. Od tej najwyższej średniej temperatury powietrza w miesiącu lipcu odejmujemy najzimniejszą w miesiącu styczniu i wychodzi nam wynik. Jak to zapisać? Ano to bardzo ważne. W przypadku tym 19 stopni Celsjusza odejmujemy, ale jest temperatura minusowa,
Ojej, no właśnie, jak odjąć minus?
więc nie można zapisać obok siebie do minusy, bo to tak nie za bardzo matematycznie i źle to wygląda. Oddzielamy je nawiasem i matematyczna zasada mówi, że jeżeli mamy dwa minusy, to robi nam się z tego plusik. Czyli tak naprawdę to jest sytuacja, jakbyśmy dodali do 19 ten 1 stopień Celsjusza, tak jakbyśmy mieli w tym przypadku na termometrze i mielibyśmy z 19 stopni do zera i jeszcze ten minus 1.
Aha!
No i w sumie jest to 20, tak?
Czyli amplituda wynosi 20.
20 stopni Celsjusza, dokładnie. Widzę, że ożywienie, czyli wszyscy liczą.
No tutaj właśnie próbowałem przełożyć stopnie na winoglonka.
<laughs>
Czyli jakbym miał 19 winoglonek i jeszcze jedna.
Dokładnie. Czyli amplitudę mamy, określenie temperatury mamy. No to idziemy dalej. Czasami w matematyce uczniowie, nauczyciele oraz inne różne osoby liczą tak zwaną średnią. Średnia, w tym przypadku średnia temperatury się może pojawić, takie zadanie. To znaczy, co zrobić? Należy wszystkie wartości temperatury w przypadku średniej rocznej, jeżeli nam powiedzą, że mamy obliczyć średnią roczną, to musimy wszystkie temperatury po pierwsze odczytać, ale to już mamy w tabelce. I teraz wykonać dwie rzeczy.
Aha.
Średnia roczna, czyli dodajemy wszystkie 12 temperatur w ciągu roku.
Ojej, ile to będzie liczenia?
No troszeczkę będzie, bo zobaczcie, z każdego miesiąca otrzymaliśmy średnią temperaturę dla danego miesiąca. Dodajemy wszystkie wartości. Uwaga na temperaturę ujemną. Znowu działamy zgodnie z matematyką, tak?
Bo minus 1 plus 0 to jest dalej minus 1 na przykład, nie?
No właśnie, musimy pamiętać, żeby tutaj czegoś nie zgubić. I otrzymujemy wynik, w tym przypadku jest to 107, ale średnia, czyli musimy podzielić teraz ten wynik przez tyle temperatur, ile mieliśmy. Mieliśmy ich
12, bo 12 miesięcy.
i dzielimy wtedy przez 12. Jeżeli ktoś z Was dostałby na przykład zadanie, że trzeba policzyć średnią z półrocza, no to wtedy tak, albo nie wiem, z kwartału, tak?
No to pół roku, czyli to będzie 6. A co to kwartał?
No, z kwartał to 3 miesiące. Czyli wtedy trzeba by było policzyć i podzielić przez 3, tak?
A,
Jeżeli z jednego kwartału, może mogą być dwa kwartały, 3, 4, tak? Wszystko zależy, jak będzie sformułowane zadanie. W każdym razie wynik wychodzi Wam z dużym przecinkiem. My tutaj już zaokrągliliśmy dla Was tą wartość, że to jest 8,9, tak? Bo tam przecinek był dalej jeszcze z cyferkami, także była bardzo trudna liczba, żeby nam nie utrudniać, zrobiliśmy w ten sposób. W każdym razie średnia temperatury też pozostaje w stopniach Celsjusza.
czyli można powiedzieć, Że średnia temperatura w Polsce w ciągu roku to jest właśnie to 8,9.
No właśnie, wychodzi w tym przypadku między 8 a 9, czyli 8,9, tak akurat wyszło.
Ojej, sobie, jaki ty jesteś mądry.
Ty też będziesz.
Niesamowite.
Ty też będziesz z czasem. Wszystko pojmiesz. No i kochani, mamy temperaturę, to też jeszcze kawałeczek, troszeczkę słówka o tych opadach, kawałeczek, może chwileczkę więcej. Mamy słupki, to już mówiliśmy, słupki, które pokazują nam sumę opadów w poszczególnych miesiącach w roku, w milimetrach. I teraz, moi drodzy, może być pytanie, może być zadanie, policz sumę opadów w ciągu roku albo sumę roczną opadów. To w tym przypadku nic innego jak proste działanie. Trzeba wszystkie opady, wszystkie słupeczki jeszcze pokażmy, dobrze odczytać. Uwaga, odczytujemy je z tej strony, z prawej tutaj podziałki. Określamy, do jakiej wartości nam ten słupek tutaj dochodzi.
A poczekaj, poczekaj, bo tutaj teraz chciałem sprawdzić tutaj, że najwyższa na przykład suma opadów, czyli najwięcej opadów spada tutaj w lipcu.
No sprawdź, sprawdź. Właśnie, określamy, że jest to miesiąc lipiec. Znowu możemy zrobić wskaźnikiem albo dokładnie przełożyć sobie, poczekajcie, żebym dobrze widziała, tak, przełożyć sobie linijeczkę, czy tam ekiereczkę, albo macie może kątomierz, też wystarczy tutaj, i odczytać, ile to jest milimetrów.
Aha. Jakieś takie 80 mniej więcej, nie?
Trochę więcej, bo zobaczcie, idzie tutaj co 5, 5, 10, 15, 20, tak? Czyli było to prawie 85 mm, to najwyższy nasz opad. Zobaczcie, 83 dokładnie moje oko tyle wypatrzyło, może być troszeczkę więcej.
Moje świńskie oko też potwierdza. Może być 83.
No to świetnie, jesteśmy tutaj zgodni. No i przy okazji tej sumy opadów trzeba wszystkie wartości, jak to suma, ze sobą dodać. Czyli jeżeli mamy roczną, to 12 tych sum w poszczególnym miesiącu, od stycznia zaczynając, kończąc na grudniu, trzeba dodać. I wynik wychodzi,
No, to dodawanie to lubiłem nawet, bo to się dodawało marchewki albo winogronka, a tu tak.
no, i wtedy miałeś więcej. A jak odejmowanie, to ci zabierali.
No to ja wolę dodawać.
No zdecydowanie jest korzystniejsze dodawanie różnych rzeczy w naszym życiu.
Chciałem powiedzieć, że to bardzo ciekawe.
Wynik super! Wynik podajemy też w milimetrach. Możemy na końcu po prostu postawić tutaj milimetr.
Czyli jak się sumuje te wszystkie opady, to wyszło 553.
W tym przypadku tak, 553.
Czyli w ciągu roku można powiedzieć, że tak średnio spada w Polsce 553 mm.
Tak, między 500 a 600 mm w ciągu roku, w zależności też dla jakiej właśnie miejscowości, jakiego regionu weźmiemy, ale właśnie tutaj tak wychodzi. Świetnie. No to kochani, jeszcze bardzo ważna rzecz, ponieważ teraz te temperatury i opady to jest bardzo ważna informacja i ponieważ na kuli ziemskiej klimat jest zróżnicowany, No i właśnie te opady i temperatury pokazują nam te różnice na Ziemi. To z tego, jak już te dane mamy różne uśrednione i różne dane pokazane na wykresach odczytane, możemy utworzyć,
Przepraszam, ale nie było oblaska i się rozkojarzyłem.
no spokojnie, możemy utworzyć tak zwane mapy średniej rocznej temperatury powietrza albo mapę rocznych sum opadów. I takie mapy znajdziecie w atlasach, w książkach, w internecie. Jak się to tworzy? Łączy się ze sobą liniami punkty o tych samych wartościach temperatur i opadów i potem odpowiednimi barwami zaznacza się przedziały. Czy jest ich więcej, czy jest ich mniej. Gdy weźmiecie atlas, na przykład zobaczycie, że mamy temperaturę powietrza pokazaną na mapie na przykład dla Polski, albo na przykład też w styczniu dla Polski, tudzież nasz Poznań się znajduje, także mamy też przedziały, kolorki, tak, odpowiednie mamy legendę.
Aha, czyli zależy jaki jest kolorek, to sobie patrzymy tutaj, żeby wiedzieć, czy tam jest...
Czy są wyższe, czy niższe?
Mhm.
Dokładnie. I zobaczcie, roczna suma opadów też na przykład dla Polski, znowu skala przyjęta odpowiednio pokazuje, gdzie tych opadów jest mniej, a gdzie jest ich więcej. Tu łatwo zobaczyć, że najwięcej opadów na przykład mamy w okolicach.
Tu na dole, czyli tam są góry, nie?
Tam są góry, dokładnie, a tutaj w centrum kraju, w tym Poznań, no tych opadów nie jest za dużo.
Przynajmniej łapki się nie moczą.
Ach, są jakieś też plusy, ale generalnie woda się przydaje.
No, najlepiej w poidełku.
<laughs> Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak, dla Was na pewno. Takie mapy powstają też na przykład tam dla kontynentów, nie tylko dla poszczególnych państw, ale też dla całego świata. Znowu mamy temperatury powietrza na przykład w styczniu lub w lipcu i znowu te nasze sumy opadów. I zobaczcie, taka zależność tutaj płynie, pewnie Sobuś też już świńskim wprawnym okiem zauważyłeś, że najwyższe opady mamy w okolicach między zwrotnikami.
Temperatura.
Przepraszam, temperatura, już za szybko.
No. No właśnie, coś mi się nie zgadzało.
I bardzo dobrze, czasami trzeba poprawić, bo czasami wybiegam troszeczkę za szybko, ale przecież pomylić się każdy może. Między zwrotnikami mamy najwyższe temperatury zanotowane. Tak zresztą też jest...
Na równiku jest najcieplej, ja tam chodziłem to.
A czekaj, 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 z tym równikiem to tak nie do końca, będziemy mówić dalej.
Nie? Nie?
Właśnie nie do końca będziemy mówić przy klimatach, że to nie sam równik do końca, ale to jeszcze nie wyprzedzam. Te właśnie obszary przede wszystkim pustynne mają tutaj bardzo wysokie temperatury, o tym będziemy mówić, pustynie gorące, a obszary na północy, południu, północy, południu jeszcze raz, żeby nie było pomyłki, to są obszary, gdzie mamy...
Dobra. To tam jest najzimniej, nie?
Tam jest chłodno, bardzo chłodno.
No.
Z opadami natomiast, uwaga, Znowu mamy pokazaną odpowiednią legendę, odpowiednie barwy. Pokazują nam natężenie bardzo dużych opadów albo bardzo malutkie. I znowu widać, że te najwyższe opady w pasie równikowym, tak? Jest ich niesamowicie dużo.
Aha.
Tam są chmury.
Ojej.
Te chmury zasłaniają nam troszeczkę słoneczko, więc dlatego tu tak bardzo mokro i z tym słoneczkiem
Czyli i gorąco, i mokro.
i gorąco, i mokro, dokładnie, ale jeszcze bardziej jest gorąco na pustyniach gorących właśnie, w okolicach chociażby tu w Afryce pokazujemy, gdzie temperatura jest bardzo wysoka, a opady praktycznie prawie, prawie wcale.
Nie fajnie. Ojej, to tam świnki mają kiepsko, bo nie mają czego się napić.
Tam świnki niekoniecznie musiałyby być, ale też obszary biegunowe też słabo z opadami.
Aha.
I o tym też będziemy mówić w kolejnych lekcjach. No dobrze, to jedziemy dalej. I na koniec coś specjalnego.
Ojej, coś się zdziwiła ta dziewczynka.
Dziewczynka się zdziwiła i wy też się zdziwicie, bo teraz mamy dla was kilka ciekawostek, tak zwane rekordy temperatury opadów, czyli klimatyczne.
Ojej, jako klimatycznie. Ojej, ciekawe co to będzie.
O właśnie. No zobaczcie, czy my wiemy, gdzie jest najwyższa temperatura na świecie zanotowana?
O, tutaj widzę, że trzy są punkty zaznaczone. Nie wiem, może Dolina Śmierci, to tak jakoś brzmi.
No właśnie ta kropeczka tutaj miasta pokazujemy, żebyście wiedzieli, ale kropeczka pokazuje Sobuś, zobacz, gdzie ty jesteś.
Ojej, no właśnie se wszedłem na tą Dolinę Śmierci, słuchajcie, i powiem wam, że tutaj strasznie gorąco. O, 56 stopni Celsjusza, słuchajcie.
Nawet ponad zanotowane.
Nawet ponad. Bardzo, bardzo gorąco. No.
Zanotujemy wam też datę, kiedy tak się dokładnie pokazały nam tę temperaturę, odczytał termometr. A najniższa?
To jest ta Antarktyda?
O, brawo!
To tam jest zimno, bo to jest tam tak biało, to pewnie jest pewnie dużo, dużo śniegu.
A sprawdzimy?
Mogę iść zobaczyć, jak tam jest?
No proszę.
Ja widzę cię, mały, w ogóle. Chyba za mały jesteś, żeby cię zobaczyć na tej stacji chyba.
Zobaczcie naszego maluszka.
Ja jestem tutaj, tylko jestem biały, wiesz?
O, tutaj jest maluszek.
Dlatego mnie nie widzisz. Ale jestem. I zobaczcie, jaka tutaj temperatura. Ojej, minus 89?
Tak, prawie minus 90 stopni Celsjusza.
To ja tam nie chcę już tutaj być, bo jest mi za zimno.
Bardzo zimno. Najzimniejsza, najchłodniejsza, która w tej chwili jest potwierdzana jako temperatura najniższa na Ziemi. Najwyższa średnia roczna suma opadów. Jest takie miejsce w Indiach, nazywa się Cherrapunji.
Ojej, jaka dziwna nazwa.
Zaraz sprawdzi któryś z Was,
To ja mogę iść.
gdzie właśnie opady są bardzo wysokie.
O, zobaczcie mnie.
Wszędzie woda, to se wskoczyłem na skałę. Też jest mokra, ale przynajmniej nie leci mi woda do oczu.
No i zobaczcie, jest to ponad 11 tysięcy milimetrów rocznie. Takie opady wielkie. A przecież dla Polski pokazywaliśmy, że jest w roku około, tak, na przykład dla Poznania ponad 500. To zobaczcie, jaka jest wielka różnica między tym obszarem.
Oj, tam to musi padać.
No dokładnie, taka strefa. No i najniższa średnia roczna suma opadów. Jest takie miejsce na świecie w Ameryce Południowej, pustynia Atacama, gdzie w zasadzie...
Atakama? To ja mogę tam pójść zobaczyć?
No proszę.
Zobacz, halo, widzicie mnie?
<laughs> Jaki słodziaczek.
No jestem tutaj, słuchajcie, na tej pustyni i musiałam powiedzieć, że tu tak nie ma się gdzie napić. Żadnego poidełka nie widzę z wodą.
No bo zobaczcie, na tej pustyni zdarza się, że rocznie pada bardzo maleńko, poniżej 100 mm, a czasami jeszcze mniej. Także jest to tak zwana pustynia właśnie bardzo sucha, jedno z najsuchszych miejsc na świecie.
Ojej. To ja tu też nie chcę być. Niefajne te miejsca podkaliłeś, ci powiem, wiesz? Albo zimno, albo gorąco, albo nie ma nic do picia.
Nie, wolisz być tutaj z nami, prawda?
E tam.
Tak tam. Wracamy z powrotem do Poznania. Kochani, i na samym końcu mamy dla Was propozycję znowu zadania. Prezentujemy Wam tym razem wykres dla Warszawy, gdzie chcielibyśmy, ten wykres jeszcze za chwileczkę powtórzę, więc będziecie mogli do niego wrócić, gdzie chcielibyśmy, żebyście nam znowu w komentarzach napisali, czy na Facebooku, tam gdzie nas śledzicie, kilka rzeczy. Mianowicie odczytali najwyższą temperaturę powietrza, tak jak robiliśmy to dzisiaj na wykresie, i podali jej oczywiście wartość i miesiąc, w którym ona występuje. To samo robicie z najniższą temperaturą powietrza, znowu ile wynosi jednostka i miesiąc, żebyście potem, jak już będziecie mieć te dane, to kolejny krok, obliczyli różnicę, czyli między nimi, czyli amplitudę temperatury powietrza.
Mhm.
Amplitudę, tak maluszku, ale już wszystko wiesz.
Taki trudny wyraz. Tak.
I następnie policzyli średnią, czyli trzeba znaleźć, <clears throat> odczytać pozostałe temperatury, ale uwaga, z pierwszego tylko półrocza.
Ja mogę tutaj wam podpowiedzieć, że pierwsze półrocze to będzie pierwsze 6 miesięcy.
No brawo sobie, to już kawał dobrej roboty odwaliłeś.
Czyli mniej liczenia będzie, nie dla całego roku, tylko dla pół roku, czyli tylko 6 będzie trzeba.
O właśnie. Trudniejszy przykład był na lekcji, a łatwiejszy do domku. I na końcu, abyście zwrócili uwagę na słupki i obliczyli sumę opadów, ale uwaga, tylko z 3 ostatnich miesięcy roku.
To też mogę podpowiedzieć im, że 3 ostatnie miesiące to jest październik, listopad i grudzień.
No proszę. No brawo. Myślę, że z takim pomocnikiem to już jest wszystko jasne.
No pewnie, że tak. Widziałeś, mały, jak jestem mądry?
Jeszcze raz pokazujemy wykres. Oczywiście jak nas oglądacie, możecie zatrzymać w tym momencie i spróbować. Oczywiście doza błędu jest tu dozwolona, tak? Jak się pomylicie, stopień 2, kilka milimetrów ucieknie, nic się nie stanie. Chodzi o zasadę, jak to odczytywać, jak to robić. Możecie spojrzeć do książek, do atlasów, to też Wam pomoże.
No i czekamy na Wasze odpowiedzi znowu.
Tak jest, słuchajcie, jak zawsze będziemy pozdrawiać. Nie wiem, czy mały też będzie pozdrawiał. A będę mógł?
Będzie.
Bo ja dzisiaj byłem troszkę nieswolny na tej lekcji, więc nie wiem, czy będę mógł też pomóc rozwiązywać zadanie domowe.
Malutki musi nam się jeszcze tutaj zaaklimatyzować i nauczyć, jak to wszystko wygląda, ale my mu pomożemy.
Ale bardzo, bardzo mi się podobała lekcja.
No i spokojnie, spokojnie. Myślę, że to już czas na podsumowanie i czas na jakieś co nieco dobre, bo świniaki jak zwykle wykazały się wiedzą.
Ojej, a ja też dostanę?
Proszę.
O, ale fajna bazylia to jest, ale fajnie.
A proszę, Boguś. Smacznego i do zobaczenia później.
Cześć! Do zobaczenia!